Witam Was na moim kanale Beauty by MiKasia. W tle <laughs> widzicie Cruellę. Jeżeli chcecie ją bliżej poznać, to zapraszam Was na mojego Instagrama, drugi kanał vlogowy. A tutaj no, jakoś nie mogę jej dzisiaj przepędzić. Ona tutaj w tle widzę, że sobie usnęła, więc w tle wita Was Cruella, która dzisiaj sobie to miejsce wybrała.
Przeszkadzać, więc mam nadzieję.
A ja w dzisiejszym filmie pokażę Wam podkład, który ostatnio odkryłam i mega fajnie mi się sprawdza. Jest to podkład Bell, podkład nawilżający z ekstraktem z konopi. Jeżeli interesuje Was, jak sprawdza się na mojej dojrzałej cerze, co o nim myślę, to zapraszam Was do dalszej części. Zaczynamy. Słuchajcie, ja mam ten podkład w, pod, w podkładzie. Ja mam ten podkład w kolorze zero jeden. Pokrótce przeczytam Wam, co producent pisze nam o tym podkładzie. Hipoalergiczny fluid nawilżająco-odżywczy, lekki, kremowy podkład z możliwością stopniowania intensywności krycia. Idealnie wyrównuje koloryt skóry. Tuszuje niedoskonałości oraz oznaki zmęczenia. Formuła bogata w witaminy, minerały i antyoksydant, ekstrakt z nasion konopi, który intensywnie nawilża skórę, wspomaga jej elastyczność i poprawia ogólne funkcjonowanie. Powiem Wam, że faktycznie ten podkład jest bardzo taki lekki i napinający. W ogóle Bell podkłady to jest drugi podkład, który testuję. Dwa lata temu odkryłam, jest na moim kanale jeszcze vlogowym, podlinkuję Wam na górze ten film. Był Bell podkład liftingujący, miałam w kolorze Yellow Alabaster zero dwa, świetny podkład właśnie dla cery dojrzałej. I ja bardzo widzę różnicę, wiecie, w podkładach tych innych drogeryjnych, a tych Bell właśnie specjalnie hipoalergicznych, ze wskazaniem właśnie jako podkład, który dodatkowo regeneruje, napina. Tamten podkład bardzo dobrze mi się sprawdził. Ja nie wiem, czy on został wycofany, ja go nie widziałam w szafie Bell, tylko właśnie zauważyłam ten, tą taką nowość. Dodatkowo jest wegański produkt. To zwróciło jeszcze moją uwagę, słuchajcie, to jest tutaj napisane o tutaj, na tym szarym papierku, tak?
Tu na tym szarym papierku zwróciłam, co jest napisane, że dzięki zawartości melaniny chroni przed szkodliwym działaniem światła niebieskiego. A światło niebieskie macie w telefonach przede wszystkim, w telewizorach. Te wszystkie, wiecie, monitory, w które patrzymy, emitują właśnie to niebieskie światło. Dodatkowo mamy tutaj ochronę taką odpowiedni dla osób o cerze wrażliwej, skłonnej do podrażnień. I muszę Wam powiedzieć, że jak najbardziej ja, ja ostatnio, wiecie, jak te kobiece dni, miałam podrażnioną buzię, wyskoczyły mi tam jacyś przyjaciele i jak użyłam ten podkład i on bardzo ładnie złagodził ich. Po dwóch dniach, ja jeszcze używam dodatkowo po prostu na noc maść z cynkiem, ale on na dzień świetnie mi nawilżył tą strefę i przykrył, więc da się stopniować, to już Wam mogę powiedzieć. To wszystko z tego opisu. Idę zmyć tutaj kontur i to, co mi tam jeszcze pozostało, i nakładając powiem Wam więcej o tym podkładzie, co myślę i zobaczycie, jak prezentuje się na mojej buzi. Także zaczynamy. Także wracam, buźka już zmyta. Odświeżę sobie troszkę buźkę, bo ja zawsze przed, wiecie, poranna rutyna wieczorna, a tym bardziej przed podkładem zawsze sobie spryskuję najpierw mgiełką, żeby, żeby ją nawilżyć od zewnątrz, od środka też. Zbliżamy się wielkimi krokami do lata. Pamiętajcie o wodzie do środka, bo to jest też podstawa i ja myślę, że kiedyś też zrobię taki filmik, wiecie, o tym, jak często lu- ludzie popełniają, wiecie, taki kardynalny błąd, myśląc, że używanie kremów, nakładanie na siebie pielęgnacji pomoże w zdrowym wyglądzie i tak dalej. Najpierw, słuchajcie, najpierw. Dlatego też często powtarzam, że operacje plastyczne one się udają, tylko no nic zewnętrznego nie da Wam młodości. Nie wpłynie na to, jak czujecie się w środku. Bo ta młodość wypływa z środka, z tego, co myślicie o sobie, później co jecie, jaka jest Wasza w ogóle higiena życia i dopiero na trzecim miejscu, jakie produkty używacie. Pamiętajcie o tym. No, to tak się rozgadałam trochę, ale Chcę, żeby to wybrzmiało tutaj też w tym moim właśnie, wiecie, kanale urodowym, że uroda wypływa z środka, o tym pamiętajcie, zdrowie i tak dalej. To jest wszystko to, co myślicie o sobie. Od tego się zaczyna. Drugie, co po prostu wkładacie do środka. Jakie paliwo. Myśl jest, myśl jest przede wszystkim na początku pierwszym paliwem w ogóle do życia. Myśl, sama myśl, postrzeganie. Drugie, paliwo, co wkładacie do środka. I dopiero na trzecim miejscu cudowne kremy i kosmetyka, y, którą możemy się bawić i która nas dopełni. Dobra, rozgadałam się. Kremy, które pod ten podkład stosuję, są różne i wszystkie mi się sprawdzają. Tutaj dokańczam akurat Bingo Spa. Tutaj się odbija. Bingo Spa z witaminą C, spiruliną. Tutaj już mam na wykończeniu, pewnie w następnym, pewnie w denku yy, ukaże się bardzo wydajny krem, bardzo dobry. Yy, całą jesień, zimę stosowałam go naprawdę, a jest lekki. No, zobaczcie, naprawdę niewielką ilość wystarczy. Bardzo ładnie ym, zadbał o moją, wiecie, skórę y, jesienią, zimą. I wykańczam go nadal i nadal dobrze się sprawuje, bo on bardzo ładnie, szybko wchłania. A wiecie, to jest witamina C, która pobudza, spirulina i witamina E. Co mi spadło? Kolczyk? Chwila. No jeżeli ja, jeżeli coś mi w filmie nie spadnie, to tak jakbym filmu nie kręciła. No, po prostu wow. Cruella zmieniła pozycję. Także nakładamy. Pompeczka jest bardzo fajna, daje się fajnie dozować. E, większą ilość, mniejszą. Ja nam czasami wstrząsnę, czasami nie. Mam zero jeden, zobaczcie, jest gęsta i taka kremowa, niespływająca. Zupełnie niespływająca. Przez to y, fajnie się nakłada, można dozować, stopniować, punktowo. Y, patrzcie, patrzcie, piękna taka kon, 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 kon. <laughs> Y, piękna taka kremowa konsystencja, jak masełko takie.
I w ogóle wiecie co, to jest, to jest plastikowe, to się wydaje, że to jest szklane, a to jest plastikowe i bardzo mi się to podoba, dlatego że znaczy jest przezroczyste, to widać po prostu, że ile jest tego podkładu, a dwa, powiem Wam, że, że po prostu jest lekkie, można do torebki zabrać, wiecie, to, nie, to wygląda na szklane, ale to jest plastikowe, to jest bardzo lekkie. Zobaczcie, można dłoni wklepywać, ale powiem Wam, że ja ten podkład gąbeczką, sobie zmoczę trochę tą gąbeczkę, ja go y, doklepuję o gąbeczką. Zobaczcie. Y, nie zauważyłam, żeby ten podkład ciemniał. Y, on wręcz dopasowuje się do koloru skóry. Ja myślałam, że on jest za jaśniejszy, ale y, podoba mi się ten efekt, bo on jest taki odświeżający. Nie wiem, jak tutaj w świetle wygląda. Ja staram się dzisiaj w świetle naturalnym, bo, bo szczerze mówiąc lampę zapomniałam włączyć. Softbox tylko jest, a dodatkowo zawsze miałam drugą lampę, ale zapomniałam ją włączyć. No ale już to zostanie to po prostu, bo wydaje mi się, że będzie taki bardziej właśnie dzienny, naturalny efekt. O, zobaczcie, i to jest jedna warstwa, ja tego dużo nie wzięłam, widzieliście, to była kropelka i ta kropelka przepięknie się, widzicie, um, rozciera. Zobaczcie. Tu mam y, takie przebarwienia na brodzie. Tutaj y, zauważyłam, że tu często też, gdzie mam kości policzkowe, y, to tak, y, no bo kości policzkowe, nie? To kość tak trudno trochę y, przy, przy, przy podkładzić. O, ale tutaj zobaczcie, gdzie mam przebarwienia. O, i tu, gdzie te kości policzkowe, to jeżeli chcę, to o, widzicie, dłońmi jak chcecie doklepać, zawsze go można wziąć. Słuchajcie, on się ściera standardowo, kontur utrzymuje się cały dzień, broda długo trzyma mi się, wiecie, że się nie ściera. Naprawdę mm, to jest taki podkład, który robi Wam drugą skórę, on wnika w skórę.
Wnika, ale nie robi maski i buzia jest, ja przez cały dzień, wiecie, czuję taką świeżość i taki blask. On jest satynowy, no to nie jest, wiecie, glow z wykrzyknikiem, jak ostatnio Ingrid. To jest, to nie jest mat, ale to jest taka satyna, takie rozświetlenie od środka i taka świeżość po prostu, zobaczcie. Na początku może się wydawać, że jest za jasny, ale nie, on wnika w skórę, także nakłada się genialnie. Możecie go dłońmi nakładać, możecie gąbeczką szybciutko. Niewielka ilość jego wystarczy, ma konsystencję kremową, bardzo miłą w rozprowadzaniu. Nie czuję żadnego zapachu, żadnej konopi, nic z tych rzeczy nie czuję. No i opakowanie jest leciutkie, można sobie zabrać, wiecie, jak potrzebujecie tam coś doklepać. Także tutaj jeszcze się trochę A A korektora pod oczy tutaj użyję.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never
I ja tego podkładu, podkładu tego nie pud-, przypudrowuję, bo ten jest taki satynowy i w ogóle w moim odczuciu nie potrzebuję go przypudrowywać. Mm, piękny jest. Nie mogę się na niego napatrzeć i naprawdę powiem Wam, że yy, no, taką piękną skórę, jaką on robi, no to powiem Wam szczerze, że nawet ten z Ingrid Glow mm, nie nadawał takiej jakby świeżości jak ten podkład. Nie wiem, jak on wygląda w kamerze. Wiecie, kamera różnie to y, pokazuje, czasami przekłamuje, ale powiem Wam, że w realu wygląda tak świeżo, tak lekko y, i właśnie mm, mam wrażenie, że ta skóra w ogóle jest taka napięta i taka, wiecie, ożywiona. E, trochę konturu. O, widzicie, jak ładnie się nakłada bronzer. Przepięknie i trzyma się cały dzień.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Przepięknie.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Moonlight, Moonlight Kobo.
But I've known you too long.
I on świetnie właśnie współgra z tym podkładem, bo, yy, bo to jest taka satynowość.
As you fade away.
No i trochę różu. Naprawdę z tym podkładem to szybki efekt, wiecie. Na rzęsach mam um, Essence Pierre René. No i tutaj jeszcze możemy sobie trochę glow dodać. E, to mam Essence Shine. No i oczywiście na koniec mgiełka. I mamy to. Także podsumowując, jest świetny w aplikacji, daje się stopniować, nie podrażnia. Jeżeli macie jakieś podrażnienia, zaczerwienienia, on ich na pewno nie podrażni, ale nawet wyciszy, uspokoi. Mi w tych dniach kobiecych pomagał wyciszyć mnie mit wyskakujących nieprzyjacieli. E, pomagała mi też maść cynkowa na noc. E, natomiast e, jest leciutki w konsystencji, w nakładaniu, w odczuciu, nie, czuję, nie czuć go na twarzy. Ten blask, jak go nakładacie, to on wypływa z, jakby ze skóry, robi Wam drugą skórę, wygładza, napina. No, ja go kupiłam na promce i ten kolor zero jeden jest rewelacyjny. Dla mojej dojrzałej cery to jest moje odkrycie. W tym momencie przebił Ingrid, bo Ingrid jest jakby, wiecie, podkładem, który da Wam glow z wykrzyknikiem, ale ten glow widać, że wypływa z czegoś, co na, nakładacie na skórę. Natomiast glow taki, ale glow naturalny, wypływający z piękna skóry znajdziecie w Bell. Tak jakbym miała podsumować. Także zdecydowanie skradł mi serce ten podkład. Także to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Dziękuję, że spędziliście ze mną czas. <laughs> Cruella, jak widać, się zrelaksowała na maksa, więc nie będę jej już budzić. Mam nadzieję, że Wy też zrelaksowaliście się. Wszystkie opisy pod spodem, pod tytułem filmu. Jeszcze raz dziękuję, że spędziliście ze mną czas. Mam nadzieję, że tak samo się zrelaksowaliście jak Cruella. Pamiętajcie o wodzie do środka i to, co mówiłam, że najważniejsze myśli, środek, a potem to, co nakładamy. Dobrego dnia, wieczoru, popołudnia, bez względu kiedy to oglądajcie. Dajcie znać, jeżeli przydał Wam się ten film, jeżeli lubicie moje testy, polecajki, dajcie znać. Dziękuję za każdy komentarz i widzimy się niedługo w następnym.
But I've known you too long.
It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Relaks totalny. Jak to mówią, miej, mhm, będzie Ci dane.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.